Witam w kolejnym odcinku z naprawy wana. Dzisiaj bonusik, a mianowicie próba wodna butli. Myślę, że to będzie tylko formalność, ale no chciałem wam pokazać, jak można zrobić próbę wodną w domowych warunkach. No tak dużej butli, no czterysta litrów, powiem wam, no jest tej wody i tego wszystkiego, ciężar. No jest kupę roboty przy tym. Jak widać, są kółka. Przyspawałem kółka. Tu są przyspawane uchwyty na drugie kółka. To będą inne kółeczka. To założyłem, takie miałem pod ręką, bo nie wiedziałem, jaki wymiar mają mieć. I nie kupowałem. No te miałem jakieś tam założyłem, bo chciałem zrobić próbę wodną. Pomalowałem już, no już butla jest pomalowana podkładem epoksydowym. No i co, także, także czeka tylko na próbę wody, można malować i będziemy składać sprężarkę. No więc tak. Dużo czasu mnie to kosztowało. Zrobienie tych tutaj zaślepek takich, no duża butla, duże dziury ma. Zrobiłem taką zaślepkę z centymetrowej blachy, no taką miałem. Tak samo i tu, żeby to pozaślepiać. No i tutaj założyłem, założyłem tutaj taką redukcję, to chyba z szesnastkę, jakieś tam, nie wiem, na jedną drugą. Yy, koreczek. No i tutaj też redukcja, kolanko, wiadomo, trójnik. I manometr. Manometr, który będzie przy skrzynce. To jest manometr z powietrza. Nic nie wydziwiałem, redukcję kupiłem, założyłem na jedną drugą. I będziemy próbować. No i tak, yy, to jest trochę niewypał, bo to kupiłem na Allegro. Miało pasować tutaj, na złączeniu tych lanc. No ale to jest cieńsze, a tu jest grubsze. No moja myjka ciśnieniowa, stara z Biedronki. Yy, no grubszą tą przejściówkę tutaj. No i co? Nagrzałem, wcisnąłem. <laughs> Zobaczymy, czy to się nie zsunie przy pięciu barach zaraz i nie będzie wodą psiukać. Mam nadzieję, że nie, że da w ogóle cokolwiek obejrzeć tą butlę. No chciałem wam pokazać. Dobra, nie ma co przedłużać. Przedłużać. Yy, włączam pompę. No, walę z wody studni. Ze studni akurat miałem podłączone, jak najbliżej miałem to. Także mam pompę taką. O, wali pompa do karchera. Czy karchera, taka potoczna nazwa. Do myjka, wiadomo. I co, jedziemy, tak? A, jeszcze jedno. Yy, próbę wody, znaczy tak, yy, ciśnienia muszę nabić półtora razy więcej niż powietrza. Yy, taka jest zasada. Że wody, tak, przy takiej próbie, przy próbie wody musi być półtorej razy więcej ciśnienia. Także walimy, czyli tak. Nabijemy dziesięć atmosfer, czyli to jest osiem atmosfer yy, roboczych yy, powietrza. Zobaczymy, czy się uda. Próbujemy.
Dobra, mamy dziesięć. O, dziesięć, czyli siedem i pół atmosfery. Czyli przy takim ciśnieniu mniej więcej się yy, wyłączała ta sprężarka, tak? Na siedmiu atmosferach pracowała. siedmiu atmosfer. Czy co? No tak o, z tej strony przynajmniej. Przytrzymać tego, kurczę, ten pistolet, bo nie wiadomo. Ale z tej strony nic nie widać, tak? Żeby coś uciekało, żeby coś syczało. Coś kapie z rączki tylko. Dobra, no co? To ładujemy dalej. O kurczę, nabiłem ponad dwanaście. O, chciałem nabić dwanaście. No dobra, czyli dwanaście bar, mamy osiem atmosfer. Chciałem to puścić, obejrzeć, tylko nie wiem, czy teraz nie poleci fontanna. Także być może, <laughs> że to będzie koniec filmiku. Bo po prostu ucieknie mi woda, będę musiał odkręcać, dolewać wody. Tego nie chciał. No nic, puszczę, zobaczę. Może się nie zsunie. No. Kurczę, nie chciałbym. Dobra. O, sunie się chyba. Bo zaczęło kapać. No dobra, no to co? Yy. Obejrzę ją tak, z tej strony. Pokażę wam, nabiję. Po prostu nabijemy co? Nabijemy piętnaście atmosfer. Nabiję piętnaście atmosfer, czyli załóżmy dziesięć atmosfer roboczych. I zobaczymy, no. Zobaczymy, czy się da. Chcę wam tylko po prostu pokazać. No a później co będzie, no. Przestanę nagrywać, obejrzę sobie butlę. A być może obejrzę z wami, jeżeli się nie zsunie lanca. Także dobra, próbujemy. Proszę bardzo. Mamy piętnaście ponad atmosfer. Butli, butli, butli nie rozsadziło. <laughs> Także spoko. Myślę, że to była tylko formalność. Zrobienie tej próby wodnej. Ok, spróbuję puścić. Spróbuję puścić. Aczkolwiek, aczkolwiek mam złe przeczucia. Zaraz poleci pewnie, bo już kapie. No, zsunie się. <laughs> Zaraz się zsunie, zaraz będzie fontanna. No dobra, i co? Spawy? Co krótko, nie ma nic. Co by miało być, nie? Tu. Tu tak samo. Nic nie widać, powiem wam. Jest super, nie? Jest Ciekawe, ile się rozprężyła, czy się w ogóle rozprężyła, ale mam nadzieję, pewnie nie, no. No dobra, to by było na tyle, no cóż. Butla próbę wodną przeszła pozytywnie. Jak na domowe warunki możemy pompować. Jest piętnaście atmosfer. Jest, o, teraz spada. A, ucieka, wiadomo, ucieka pistoletem, nie będę podchodził, ucieka pistoletem, ale szybko spada, kurczę. No dobra, jeszcze raz nabijemy piętnaście atmosfer i zrobimy fontannę. <laughs> No jest piętnaście atmosfer. I co, teraz odkręcę pistolet i wszystko wyleci. Próbujemy.